Hej, witam was ponownie bardzo serdecznie, tym razem w unboxingu kolekcjonerskiej wersji gry Assassin's Creed cztery w wersji na P C ta. Gra miała swoją światową premierę dwudziestego dziewiątego października w wersji na konsolę, a dopiero dziś gra trafi do sklepu w wersji na P C ta. No i cóż, zobaczymy sobie, co znajduje się w tym całkiem sporym, muszę przyznać, pudle. Mam tutaj dla porównania kolekcjonerską edycję trzeciej części gry, która, jak chyba sami widzicie na pierwszy rzut oka, jest, jest mniejszych rozmiarów niż edycja czwartej części gry. W trójce znajdowała się głównie figurka, bardzo fajnie wykonana i właśnie liczę na to, że figurka z czwartej części gry prezentuje podobną jakość. A... Dobra, zobaczmy sobie, co znajduje się tutaj na rozpisce. Co mówią, że znajdziemy w środku tego wielkiego pudła. Wiadomo, znajdziemy przede wszystkim zawartość dodatkową, czyli D L C-ki, zarówno do trybu multiplayer, jak i trzy misje do trybu single player, dodatkowe. Znajdziemy ścieżkę dźwiękową, to jest całkiem spoko plus, e, ponieważ muza w Assassin's Creedach zawsze mi się osobiście podobała. Niemniej martwi mnie, że ścieżka dźwiękowa znajduje się w takiej em, sztywnej kopercie. Nie jest to jakieś ładne pudełko, tylko zwykła sztywna koperta. Znajdziemy też dwie litografie w kopercie takiej prawdziwej, jak się na poczcie wysyła, <laughs> e, oraz książkę z ilustracjami do gry, no czyli artbook, tak, tak to rozumiem. No i oczywiście najważniejszą rzecz, czyli figurkę kapitana Edwarda Kenwaya o wysokości czterdziestu sześciu centymetrów. Kapitan Edward Kenway jest oczywiście głównym bohaterem czwartej odsłony e, gry o asasynach. E, dobrze, może ja wam pokażę jeszcze naokoło ten karton. Tutaj warto wspomnieć, że e, ten karton jest w tym momencie po prostu w takiej kieszonce, czymś takim. Mogę to sobie zdjąć. I muszę przyznać, że to może wiele osób nie interesować, ale dla mnie to jest, to jest całkiem istotny e, fakt, że karton znajduje się w czymś takim, ponieważ zwróćcie uwagę, że wszystkie informacje dotyczące platformy, e, producenta, e, rating PEGI, informacje o produkcie i inne takie rzeczy znajdują się właśnie na tym kartonie, który jeśli kogoś drażni, może po, mo, można go po prostu zdjąć, wypieprzyć i zostawić sobie cały ładny taki kartonik bez żadnych dodatkowych oznaczeń. Um. Na froncie to logo, zarówno, zarówno logo na froncie, jak i te na bokach e, są takie ład, ładnie połyskujące i muszę przyznać, że e, robią całkiem dobre pierwsze wrażenie. Ale to nie karton jest dla nas najważniejszy, więc po prostu go otwórzmy. E, wieko otwiera się tak, jak moglibyście się domyśleć. Czy ono jest gdzieś zaklejone? Tak, ono jest gdzieś zaklejone. Ja się teraz nie będę bawił e, w zdrapywanie folii. Przygotowałem sobie nożyk i z niego też skorzystamy.
Ok. Teraz wieko już powinno zejść bez problemów. Na górze znajduje się logo Asasynów. Jeszcze może zanim zajrzymy do środka, zobaczymy, co się znajduje na dnie. Na spodzie, zawsze mnie to ciekawi. Ja najpierw zobaczę, później wam pokażę. O, a na spodzie, słuchajcie, znajduje się e, podpis Edwarda Kenwaya. Gdzieś tutaj. Pokażę wam to później na zoomie. Dobrze. Otwieramy jeszcze raz pudło. Wieko do góry. Uff, lecimy po kolei. Pierwsze, co, co wpadło mi pod palce, to właśnie koperta. Bardzo ładna, z logiem Asasynów, znowu z podpisem Edwarda Kenwaya. Z tyłu znowu ma logo Asasynów, logo Ubisoftu. No i możemy ją sobie otworzyć. W środku, według zapewnień e, opakowania, znajdują się dwie litografie. Dwie litografie na takim lekko marszczonym papierze. Ta z łodzią niespecjalnie mi się podoba, ale ta z Asasynem jest całkiem w porządku. Jeśli, nie wiem, jeśli, jeśli macie trzynaście lat i bujacie się w Asasynach, to możecie sobie taki powiesić nad łóżkiem. Ja nie wiem, pewnie schowam to do koperty, nigdy więcej w życiu tego nie wyjmę, ale muszę przyznać, że ta jedna jest całkiem ładna. Dobra, schowajmy to. Albo nie, nie marnujmy czasu na chowanie, tylko odłóżmy na bok. Kolejna rzecz to... Kurczę, całkiem ładny z wierzchu artbooczek. Artbook wygląda w ten sposób. Z przodu ma logo Asasynów, nazwę gry. Z tyłu wygląda w ten sposób. Jest to taki... Nadruk jest srebrny i to daje całkiem fajne wrażenie. Bardzo ładnie, ładnie się połyskuje w świetle. Chyba nawet to widać tam u was na nagraniu, tak mi się wydaje, widzę to na podglądzie. Na grzbiecie mamy tytuł gry oraz logo Ubisoftu. A... Okej, ja teraz tego nie będę pokazywał do kamery, tylko zro- zrobię wam jakieś tam zoomy dodatkowe. Um, papier jest przeciętny, przyznam szczerze. Taki, ja się nie znam na, rodza- na rodzajach papieru, ale ten rodzaj papieru określam zawsze jako chłonący pot, bo mam wrażenie, że on się po prostu... Im więcej go będę używał, tym bardziej się będzie miętolił i, i, i będzie coraz brzydziej wyglądał. Hmm. Same artbooki są dość fajne, widzę. Są to głównie koncept arty dotyczące postaci, ale nie, to one są po prostu kategoryz- kategoryzowane. W tym momencie wchodzę już na, na lokację. Hawana, ukryte światy, lokacje podwodne, O, statki, o, statki mogą być ciekawe. No jest tego trochę. E, chciałbym wam powiedzieć, ile to ma stron. Niestety strony nie są numerowane. Stawiałbym, że jakieś sto, sto dwadzieścia. No dobra, no nie, no dobra, coś koło tego. Okej, odkładam artbooczek i lecimy dalej. W środku znajduje się gra. Gry nie będziemy otwierać, bo to jest, podejrzewam, dokładnie taka sama edycja gry, jak te, które znajduje, znajdują się normalnie teraz w sklepach. Ehm, zawartość dodatkowa, podejrzewam, znajduje się gdzieś indziej, albo po prostu w środku jest dorzucona jedna karteczka z jakimś tam kodem specjalnym, który aktywuje się w Uplayu. I dobra, czy my tu mamy... O, mamy coś jeszcze. Mamy ścieżkę dźwiękową, o której prawie zapomniałem. No i kurczę, powiedz, powiedzcie sami, że czy coś takiego nie byłoby świetnym dodatkiem do kolekcji każdego gracza, jeśli nie byłoby, jeśli byłoby wydane w normalnej formie pudełka z płytą C D, a nie w formie koperty? Mnie to zawsze drażni, bo jeśli już dorzucają e, właśnie e, soundtracki, to, to zwykle nie bawią się w ładne pudełka, tylko wrzucają je w kopertę. Przyznam szczerze, że to jest troszkę drażniące, ale, ale cieszę się mimo wszystko, że ten soundtrack się tu znajduje, bo naprawdę muza jest całkiem w porządku. E, Niestety nigdzie nie ma spisanej zawartości tego soundtracku. Jestem ciekaw, czy dorzucili również szanty, e, które śpiewa nasza załoga w trakcie gry. Dobra, to również wędruje na bok. W tej mniejszej komorze, tutaj w ogóle są dwie komory, mniejsza, z której wyciągnąłem to wszystko, oraz większa z figurką, nie znajduje się już nic, więc śmiało możemy sięgnąć po samą figurkę. Nic nie leci, nic się nie psuje. Odłożę ją w tym momencie tutaj. Nie, nic nie ma. Oh, I mam tu coś, co zdaje się jest instrukcją złożenia figurki. Ok. Tym będę się posiłkował. I wyjmijmy teraz wszystko po kolei. Najpierw miecz Edwarda. Dobra, słuchajcie, figurka złożona, przynajmniej tak mi się wydaje. Odkładam te wszystkie duperele na bok i prezentuję wam gotowego kapitana Edwarda Kenwaya w akcji. I cóż, ja mogę powiedzieć wam o tej figurce. Na pewno zaraz pokażę wam jakieś um, zoomy. No z twarzy taki bardziej Jezus niż Edward, to muszę wam powiedzieć od razu. Um, Mimo pozycji zadbano o to, żeby miał swoje wysuwane ostrza, przy czym zupełnie nie rozumiem, dlaczego e, przy tej dłoni jego ostrze jest wysunięte w tym momencie. E, broni nie da mu się, da mu się wyjąć broń z zapaska. Okej, słuchajcie, spory plus, że zadbali o taki detal. Można wyjąć e, broń z zapaska. Pewnie jedną, jak i drugą, już się z tą drugą nie będę szarpał. E, sznureczek robi bardzo dobre wrażenie. Ja co prawda zawiązałem go niesamowicie biednie, e, tak żeby po prostu się trzymał i, i pokazywał mniej więcej, jak to ma wyglądać. Ale przechodzi on przez dłoń Edwarda, e, przytrzymuje się pod jego stopą i, prawda, e, zawiązuje z powrotem tutaj na maszcie flagi. E, płaszcz, jak i te inne tutaj jego szarfy powiewają bardzo fajnie, wszystko wygląda niesamowicie dynamicznie. E, no i cóż, kurczę, muszę wam przyznać, że figurka nie zawiodła. Zrobiła bardzo dobre wrażenie. Jeszcze może na moment e, odejdę od, od stolika i wrócę za, za chwilkę z figurkami z trzeciej części gry, żebyście mieli porównanie, e, jak one wyglądają, jak się porównują oczywiście, jeśli chodzi o ich gabaryty. No i jestem. To jest figurka, która była dołączona do edycji kolekcjonerskiej trzeciej części gry. Z tą swoją dziwną, powiewającą flagą, która zawsze mi się wygina na wszystkie strony. E, oraz figurka, którą sprzedawano osobno, e, chociażby w Empikach. Obie figurki naprawdę były świetnej jakości i muszę przyznać, że ta figurka z czwartej części gry e, im dorównuje. Myślę, że jeśli chodzi o skalę, są one bardzo podobne, chociażby po, ale chociaż po samej głowie poznaję, że figurka z czwartej części gry jest w nieco większej skali. E, no i dobrze, to właściwie tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że unboxing Wam się podobał. Eee, pewnie padną pytania, czy pojawi się u mnie na kanale jeszcze coś z Assassin's Creed cztery. Nie jestem, nie jestem specjalnie pewien. Na razie nie chcę Wam niczego obiecywać, mamy zbyt dużo innych serii do nadrobienia, e, takich jak chociażby Batman. E, być może pojawi się coś w przyszłości, ale mimo wszystko chciałbym zacząć od pierwszej części gry. No dobra. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa. Ach, zapomniałbym o jeszcze jednej rzeczy. Do mojego zamówienia dostałem flagę asasynów. Widzicie ją pewnie teraz całkiem dobrze. Wygląda w ten sposób, jest taka poszarpana na jednej stronie. A nie mam jeszcze planu, co z nią zrobić. Ja co prawda mam już trzy takie flagi. Tą dostałem, ponieważ zamówiłem mojego, e, moją wersję kolekcjonerską w sklepie move kropka p l. E, pierwszą dostałem na Gamescomie w tym roku za to, że pograłem właśnie w demo gry Assassin's Creed cztery na PlayStation cztery. E, a drugą dostałem na evencie Ubisoftowym właśnie z okazji premiery Assassin's Creed'a. Także mam ich już trochę, nie wiem jeszcze, co z nimi zrobię. Być może jedną przynajmniej wam oddam wam w jakimś konkursie albo coś w tym stylu. Także na dzisiaj jeszcze raz to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa.